Witam Państwa bardzo serdecznie. Jeśli komuś się wydawało być może, że nam się uda pokonać te zło, które w ostatnim czasie, od czasu tej wojny między Stanami Zjednoczonymi a Rosją, bo to nie jest wojna między Kijowem a Moskwą, ale jeśli komuś się wydawało, że my pokonamy to zło, to całe barbarzyństwo, to niestety mam bardzo złe informacje. Nie uda nam się, drodzy Państwo, tego zła pokonać i nawet nam tutaj Maryjka nie pomoże. Jest mi, drodzy Państwo, bardzo przykro. Generalnie rzecz biorąc, zło już przypieczętowało swoim dekretem władzę nad Polską. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale straciliśmy już bezpowrotnie prawdopodobnie bezpieczeństwo energetyczne, bezpieczeństwo żywieniowe. Jeszcze póki co mamy takie kulawe, bo kulawe powolutku też wszelkie firmy, które produkują żywność na terytorium Polski, zostaną przejęte przez zewnętrzne lobby. No, ukrainizacja rolnictwa polskiego i europejskiego w dalszym ciągu postępuje, więc techniczna żywność już za niedługo będzie także na naszych polskich stołach gościć. Z drugiej strony mamy, drodzy Państwo, Mercosur, też wielkie niebezpieczeństwo, ale to nie jest, drodzy Państwo, wszystko. Nasza pozycja energetyczna, czyli tego sektora strategicznego dla naszego kraju, została przejęta w gruncie rzeczy przez trzy podmioty. O tym opowiadałem dzisiaj, dosłownie niedawno temu, na moim drugim kanale Króla Pustkowia, na który Państwa także serdecznie zapraszam. Trzy podmioty przejmują magazyn energii w Polsce. To jest oligarcha ukraiński, to jest firma z Waszyngtonu i to jest niemiecki Siemens. Serdecznie Państwa zachęcam także, żebyście się z tym materiałem, drodzy Państwo, zapoznali. To nam bardzo dużo mówi o tym, co nam zafundowali ci antypolscy politycy od czasów promocji tego wszystkiego, co widzieliśmy od momentu powstania tak zwanego projektu wolności w stylu Majdanu. To było zawsze promowane przez Lecha Kaczyńskiego, bo od niego musimy zacząć tutaj, jeśli chcemy cokolwiek powiedzieć w tej sprawie niszczenia państwa polskiego. Czy Karol Nawrocki nas obroni? No nie obroni nas, drodzy Państwo. Nawet nie liczcie, że ten bokser tam, prawda, tutaj będzie stawał w obronie interesów państwa polskiego, bo nie będzie. On składa już dzitkom życzenia z okazji ich nowego roku, który teraz trwa, bo oni mają nowy rok między dwudziestym drugim września a dwudziestym czwartym września. Teraz są takie obchody tam organizowane, więc Karol Nawrocki, wypromowany przez właśnie, yy, prawda, dzitków ze Stanów Zjednoczonych, grzecznie i posłusznie wykona wszystkie polecenia, yy, które sobie tutaj zostaną yy, zażyczone, albo inaczej, to będą rozkazy rozkazy wydane przez zewnętrznego zwierzchnika, aby nam się, Polakom, fajnie, przyjemnie żyło w tym kraju, bo przecież kraj musi być sympatyczny i fajny, a jeśli mamy kogoś, kto nami rządzi, kto nam tutaj mówi, co mamy robić, na co pieniądze wydawać, od kogo surowce kupować, kogo wpuszczać, kogo nie wpuszczać, albo inaczej jeszcze, drodzy Państwo, zamykać tych, Do więzienia, bo tutaj mówię o kamratach. Kamraci zostali zamknięci tam do więzienia z racji tego, że grozili tym, którzy nam grożą. To oni zostali zamknięci do więzienia. Natomiast ci, którzy w rzeczywistości nam grożą i nam zagrażają, są promowani na przykład obecnie na świecie. Mówię tutaj o Natalii Panczenko, drodzy Państwo, bo to ona y, zapowiadała podpalenia infrastruktury w Polsce, jeśli ta Polska będzie w dalszym ciągu tak nieprzychylnie nastawiona do sympatycznych naszych sąsiadów z południowego wschodu. No tak, drodzy Państwo, no nie chodzi o to, że ja mam jakieś pretensje do ludzi, którzy tam żyją na południowym wschodzie, jeśli to jest człowiek uczciwy, jeśli to jest człowiek, który wyrzeka się tej niegodziwej ideologii czerwono-czarnej. Niech sobie, drodzy Państwo, żyje nawet i w naszym kraju. Ja nie będę z tego robił jakiegoś wielkiego tam ambarasu, prawda, nawet jeśli to jest dżidek, który nie zgadza się z polityką obecnego mainstreamu światowego, to też nie będę miał do niego żadnych pretensji i żadnego problemu formalnego. Ale teraz, drodzy Państwo, Natalia Panczenko, który, która jeszcze nie tak dawno groziła Polakom, że tu się wam krzywda stanie, bo wy sobie tu pomniki stawiacie, a my mamy takie chwalebne ideologie, my walczymy o sprawę całego świata, o wolną Europę, wolny świat, a wy sobie macie czelność pomnik postawić, wy tutaj nie chcecie czerwono-czarnych ideologii, wy jesteście tacy nieprzychylnie do nas nastawieni. Nie, my jesteśmy bardzo przychylnie nastawieni i już za długo byliśmy w zasadzie nastawieni bardzo przychylnie do tego wszystkiego, co jest podłe na świecie, a to wszystko, co jest podłe na świecie, to generalnie rzecz biorąc przychodzi pierwej z zachodu. I teraz, drodzy Państwo, za czasów Tuska, naszego wspaniałego, oczywiście największego bandyty w historii dziejów, Natalia Panczenko reprezentuje Polskę na konferencji bezpieczeństwa. Konferencja bezpieczeństwa w Stanach Zjednoczonych, drodzy Państwo. Natalia Panczenko, która groziła Polakom, o tej sprawie nawet się wypowiadał słynny stary komunista Leszek Miller, powiedział, że to jest niemożliwe w ogóle, że w tych czasach w ogóle jest tolerowany ktoś taki jak Natalia Panczenko, która ma także polski paszport. Nie zapominajcie, drodzy Państwo. Ona z polskim paszportem reprezentuje nasze interesy w Stanach Zjednoczonych. Leszek Miller powiedział, że powinno się jej paszport odebrać i powinna zostać wydalona w ogóle z kraju. No ale w tych czasach, kiedy wszystko jest do góry nogami wywrócone i wiemy, kto rządzi w kraju, generalnie rzecz biorąc, prawda, bo sympatyków czerwono-czarnych ideologii mamy bardzo dużo, no to mamy jak mamy, no mamy co mamy. No nie ma się co dziwić, że niektórzy twierdzą, że dzisiaj naszym sojusznikiem jest po prostu Władimir z Rosji. Tak to może, drodzy Państwo, wyglądać, ale ona, ukraińska aktywistka i współorganizatorka Euromajdanu, na zaproszenie U S Department of State oraz U S Embassy Warsaw przebywa teraz w Stanach Zjednoczonych, gdzie bierze udział w prestiżowym programie International Visitor Leadership Program, w skrócie I V L P.
O tym informuje oczywiście Natalia Panczenko w mediach społecznościowych, czyli generalnie moglibyśmy wyciągnąć wniosek jeden, że nie mamy w Polsce polityków, ani żadnych organizacji, ani ludzi, którzy mogliby nas reprezentować w kwestii naszego bezpieczeństwa w Stanach Zjednoczonych. Została zaproszona Ukrainka z polskim paszportem po prostu, żeby nas tam reprezentować, a w gruncie rzeczy reprezentować interes Ukraińców. No, wypadałoby tam wysłać kamratów po prostu, niech tam jadą. Skoro ona nas obraża, skoro nam grozi, skoro gardzi nami, a w Polsce mamy ludzi, którzy z kolei grożą tym, którzy nam grożą i oni trafiają do więzienia, i do Stanów Zjednoczonych, troszcząc się o nasze bezpieczeństwo, wysyłamy kogoś takiego, ludzie drodzy, przecież to jest ludzkie zero, moralne zero, jak Panczenko, prawda, która się oficjalnie chwali, że reprezentuje interes Polski, grożąc Polakom. No, zdajcie sobie sprawę w ogóle, co się dzieje. I teraz zobaczcie, jaki to jest program, bo ja, to ja powiem jeszcze coś bardziej, yy, yy, prawda, nieprzyjemnego. Podstawowy program wymiany zawodowej rządu U S A, Międzynarodowy Program Przywództwa Odwiedzających, czyli I V L P, realizuje projekty bezpieczeństwa narodowego Stanów Zjednoczonych i buduje długoterminowe relacje między Amerykanami a międzynarodowymi liderami w rządzie, biznesie, środowisku akademickim i innych dziedzinach poprzez krótkoterminowe wymiany zawodowe, które wzmacniają społeczności amerykańskie. To jest bardzo ważna, drodzy Państwo, informacja. Bezpieczeństwo Narodowe Stanów Zjednoczonych buduje długoterminowe relacje między liderami w rządzie, biznesie, środowisku akademickim i tak dalej, i tak dalej. Od momentu powstania I V L P w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku wzięło w nim udział ponad dwieście trzydzieści tysięcy międzynarodowych przywódców. Ponad pięciuset absolwentów programu zostało głowami państw lub rządów. Program ma na swoim koncie także dwunastu laureatów Nagrody Nobla, tysiąc sześćset ministrów gabinetu, tysiąc członków parlamentu oraz licznych liderów przemysłu, nauki i środowiska akademickiego. Uczestnicy I V L P są nominowani przez ambasady Stanów Zjednoczonych na całym świecie. Nie ma procesu składania wniosków, a więc Stany Zjednoczone sobie wybierają, kogo sobie tam zaproszą, aby następnie ta zaproszona osoba mogła zostać członkiem parlamentu, rządu, głową państwa i zaprosili Natalię Panczenko. Wyobraźcie sobie teraz coś takiego. Zaprosili Panczenko tam, bo nie ma mowy o składaniu wniosków, to ambasada Stanów Zjednoczonych wybiera sobie te osoby, które są tam zapraszane, one są promowane następnie, a następnie później są posłuszne polityce Stanów Zjednoczonych, tak jak teraz Karolek Nawrocki będzie posłusznie realizował postulaty tych dżitków w Stanach Zjednoczonych, które promują sobie kogoś takiego, kto Polsce groził, gardził Polską i wiele z tych podpaleń, które w Polsce miały miejsce już, prawda, bo tych pożarów jest bardzo dużo, przecież w tym roku ponad podobno tysiąc osiemset pożarów. To były pożary w głównej mierze, za które odpowiedzialność ponoszą właśnie nasi sympatyczni sąsiedzi, ale to oni są tutaj promowani przez Stany Zjednoczone. W tej chwili zobaczcie, a gdzie jest Karolek Nawrocki? To nie przywali Karolek w, w gębusie? Nie, już teraz nie, a to w lesie się Karolek bił tam, prawda, na ustawkach. Więc coś takiego jest, drodzy Państwo, promowane w tym kraju. Rzecz niebywała.
Rzecz niebywała, drodzy Państwo. To dla mnie, mówi Natalia Panczenko, wyjątkowy zaszczyt reprezentować Polskę i spotkać się w Stanach Zjednoczonych z ekspertami z całego świata w ramach tematu przewodniego wzmacniania bezpieczeństwa. Ale tu jest, drodzy Państwo, rzecz najlepsza. Na co dzień zajmuję się wzmacnianiem bezpieczeństwa Polski i naszego regionu. Szczególnie bliskie mi są tematy cyberbezpieczeństwa oraz walki z dezinformacją. Wyzwań, które stają się coraz bardziej istotne dla nas wszystkich. No, będziecie Polacy bezpieczni, będziecie bezpieczni, tak jak powiedział Adolf. Idziecie za Adolfem, możecie kolaborować z Adolfem, wtedy będziecie bezpieczni, a jak nie, no to oczywiście będziecie niebezpieczni. I to bezpieczeństwo Polski, które nam gwarantuje tutaj wskutek tego udziału tam, prawda, w ramach tego programu wymiany tych ludzi promowanych na całym świecie, gdzie się obsadza już później ludzi posłusznych rządowi, dżitków ze Stanów Zjednoczonych, to jest bezpieczeństwo na zasadzie, no musisz ulec kolego, koleżko, bo jak nie, no to ci spalimy, to ci podpalimy, to ci zabierzemy, to cię zniszczymy, to cię zrujnujemy. Więc ona jest teraz reprezentantką, drodzy Państwo, państwa polskiego. No nie mieliśmy nikogo innego, no zdajcie sobie sprawę, no nie, nie mamy nikogo innego. Wzięlibyśmy kogokolwiek z ulicy, słuchajcie. To byłoby to lepsze dla nas rozwiązanie, ale tam jest promowana przez Stany Zjednoczone, bo to nie Polacy wybierają, nie Polacy decydują o tym, bo Polacy już o niczym nie decydują, naprawdę. Żołnierze wyklęci, akowcy, prawda, Narodowe Siły Zbrojne to się w grobie przewracają, a Hubal to tam chyba naprawdę z nieba go wyrzucili chyba do piekła yy, prosto, bo tak się zbulwersował, widząc, o co kiedyś walczył, a co zostało bezpowrotnie utracone, słuchajcie. Jakaś wariatka czerwono-czarna reprezentuje Polskę w ogóle w Waszyngtonie i nikt nie robi z tym porządku. No ludzie drodzy. Ministerstwo Spraw Zagranicznych, zero reakcji, Tusk to już w ogóle nie mówię, Nawrocki się nie wypowiada, ale Polacy na długo zapamiętali wywiad, którego udzieliła Natalia Panczenko ukraińskiej stacji. W polskich mediach społecznościowych pojawił się fragment, w którym właśnie Natalia Panczenko powiedziała: wzrastanie wrogości między Ukraińcami a Polakami jest już bardzo niebezpieczne, zwłaszcza dla Polski. No wiadomo, że dla Polski, a ona walczy teraz o bezpieczeństwo państwa polskiego. Gdyż, drodzy Państwo, zakomunikowała, ponieważ na terytorium Polski zaczną się walki, bo na terytorium Polski rozpoczną się podpalenia sklepów, domów i tak dalej. Wielu polityków i komentatorów wypowiadało się wówczas, że Natalia Panczenko powinna natychmiast zostać przesłuchana przez A B W. To samo oczywiście mówił Leszek Miller, no stary komuch, no wiadomo. Stary komuch teraz ma odwagę powiedzieć cokolwiek w tym temacie, natomiast, drodzy Państwo, że ona się teraz tam pojawiła na tej prestiżowej konferencji, Otwartym pozostaje pytanie, kto personalnie zdecydował o tym, by ona się tam znalazła. No oczywiście nikt z Polski, no to skoro ambasada Stanów Zjednoczonych decyduje się na to, żeby wybrać kogoś takiego jak Panczenko, a żeby tam Polskę reprezentowała, bo w końcu ma polski paszport. Zamiast Karol Nawrocki, wiedząc, co ona mówiła o Polakach, przecież to się nie dzieje w żadnym państwie na świecie, słuchajcie. We Francji to by go schwytano delikwenta i by go wywalono, prawda, gdyby powiedział, że tam, że będzie groził temu narodowi, tam francuskiemu. W Stanach Zjednoczonych nie byłoby takiej możliwości, ale tutaj Stany Zjednoczone, skoro ma polski paszport i wie, prawda, administracja Stanów Zjednoczonych, że z Polską można zrobić wszystko dzięki tym układom politycznym, zdobyciu Polski po roku osiemdziesiątym dziewiątym, przecież to głównie C I A decydowała o tym, że doszło do rozpadu tak zwanego starego systemu komunistycznego, ale dzięki temu właśnie, że mamy tak wspaniałych, wybitnych polityków, którym się w dalszym ciągu ufa. Wśród nich jest także Karol Nawrocki. Prędzej czy później się ludzie przekonają o tym, że on nie ma nic do powiedzenia w tej sprawie i będzie pokazywał jedynie zdjęcia z sali bokserskiej, jak tam sobie w worek uderza, bo nikogo nie uderzy tam ani w pysk, ani w wątrobę, ani w brzuch, ani w nerkę, bo się boi, że tam, prawda, ktoś mu krzywdę zrobi albo tej jego całej rodzince i będziemy podziwiać kreację Marty Nawrockiej, kreacje i żarty Marty Nawrockiej, jak to się cieszy powodzeniem w Stanach Zjednoczonych, bo oni tam polali miodku już teraz, prawda, rodzinie Nawrockich, jak to są przyjęci, a zapraszają z drugiej strony kogoś takiego, takie zero ludzkie jak Natalia Panczenko. Wstyd i hańba. Powiadam wam, że tego państwa już nie ma. Pozdrawiam serdecznie.